Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart.
Cześć, witajcie w kolejnym dniu Vlogmasu. Jest dzisiaj 6 grudnia, czyli Mikołajki. Jak widzieliście wczoraj, zostawiliśmy mleko i ciasteczka, które znikły. I tam coś dla Aurorki jeszcze jest. Chyba Mikołaj coś dla niej zostawił. Może jakiś list, no bo to jest kartka, więc raczej list. Oczywiście troszeczkę na bałaganiu, ale trzeba to będzie posprzątać później. Trudno się mówi. Zniosę to dla świętego Mikołaja. Dzisiaj czerwone usta poszły w ruch. Jest godzina 7:20 coś. Trzeba ją ubrać. Ubiorę ją w czerwoną spódniczkę, tą, którą miała na sesji świątecznej w żłobku. Więc będzie idealnie według mnie. Nadal się przyzwyczajam do tych włosów. Myślę, że dzisiaj też użyję fioletowego tonera, fioletowego szamponu. Mam troszeczkę wrażenie, że są za żółte, ale nie jestem pewna. No, wiem, że kiedyś miałam jeszcze większe żółtko, więc no, ale muszę się tym zająć. Też wiecie, to różnie jest w każdym świetle, <laughs> że tak powiem. Raz na zdjęciach jest ładnie, raz na zdjęciach jest za żółto. No. Ale myślę, że tak profilaktycznie dzisiaj użyję tego fioletowego szamponu wieczorem. No i co, może pokażę Wam outfit of the day. Proszę bardzo, nie wiem, czy mnie słychać. O. Dzisiaj tak klasycznie. Nie mam innych rajstop w innym kolorze. Mam dwie pary czarnych rajstop i cóż, muszę sobie dzisiaj kupić beżowe, bo będą mi potrzebne na jutro. Mam taką szarą spódniczkę w kratę, sweterek, tak bytywy od mojej babci. Tak jak byłam ostatnio u moich rodziców, no to przeglądałam razem z babcią ubrania, no i to jest właśnie ten sweterek. I tak wyglądam, chyba jest ok. Do tego będą butki i czerwony płaszcz. Chyba czas iść budzić Aurorkę. Niestety raczej Wam reakcji nie pokażę, no chyba że ustawię aparat. Gdzieś ustawię aparat, ponieważ nie ma na sobie piżamy. Chcąc nie chcąc. O, taka akcja w nocy. Nie ma na sobie piżamy, więc oczywiście jej nie pokażę tak bez. I myślę, że ustawię kamerę na kuchence, żebyście dobrze słyszeli, jak czytam dla niej list. Co to za ślady? Kto to był?
Kto tu był? Święty Mikołaj? Popatrz, jak nabałaganił! Co? Kto tu był? Święty Mikołaj, popatrz! I nie ma ciasteczek? Nie ma ciasteczek? Ani mleka? Święty Mikołaj tu był. A co tutaj mamy? Chyba jakiś list. Przeczytam ci, dobrze?
Nie ma.
Droga Aurorko, doszły mnie słuchy, że byłaś w tym roku bardzo grzecznym dzieckiem. Pięknie chodzisz do żłobka mimo tych wszystkich chorób, a rodzice są z ciebie bardzo dumni.
Wow.
Byłem u ciebie dziś w nocy. Dziękuję za przepyszne ciasteczka i mleko. Twój prezent, moje drogie dziecko, pojawi się magicznie, jak tylko wrócisz ze żłobka razem z twoją mamą. Szukaj go pod choinką.
Oh, wow.
Ho, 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 święty Mikołaj! Śnieg nam rozsypał.
I
No, pobrudził. Tu mam piąteczkę. Jest nie batonik. Nie. Nie batonik. W szóstce. Też batonik.
Yeah.
Nie. O, szukajmy szóstki. Mamy szóstkę. O, i to chyba prezencik. Proszę.
Yum, yum.
No, niam, niam. Mała odstawiona do żłobka. I powiem wam szczerze, to co odwaliła mała w żłobku, jak weszła do sali, to niezła historia. Weszłam z nią do sali normalnie za rękę i tak dalej. Ona weszła w głąb i była blisko jedna z opiekunek. Za rogiem na krześle siedziała druga pani, którą Aurorka prawdopodobnie wybrała jako taką swoją ulubioną. No i ta pani, która była bliżej drzwi, kucnęła, żeby ją, wiecie, przytulić, wziąć i tak dalej. Ona ją perfidnie ominęła i poszła do tamtej drugiej. Więc ot taka historia. A ja teraz idę do Lidla, bo trzeba zrobić zakupy spożywcze. Wszystko w koszyku już mam, tylko sera nie ma. Miało być 2 razy 500 po 20 zł. Ale nie ma, trudno się mówi. Ale tak to wszystko mam. Jeszcze tylko pierniki pójdę poszukać, bo będziemy w niedzielę robić pierniki. Jo, i tu są rajstopy, ale czarne, ciemne. Jestem przy rajstopach i biorę takie czwórki. Tylko to jest totalny, wiecie, absurd z tej tabelki. Bo według tego ja powinnam mieć eskę. No, według tego. A w eskę się nie zmieszczę. Nawet nie ma takiej opcji. M-kę może teraz, jak tak schudłam, to byłoby ok. No ale wzięłam czwórkę, żeby było troszeczkę, wiecie, luźniej i takie beżowe. Są tutaj jeszcze takie czarne, ale to może sobie w przyszłym tygodniu kupię takie czarne i będzie ok.
Przestraszyłam się, że nie mam foremek do pierniczków. Na szczęście znalazłam. I tu mamy nasze ciastki, które będziemy robić, ogarniać w niedzielę. Już będziemy robić pierniczki. Ale na początek haul z siaty, mleczko, auć, chusteczki, 12 bułek, 2 razy chleb, spaghetti, 2 razy bolognese, raz Napoli. Niestety nie było z Knora, czy tam z winiary w ogóle. Więc musiałam wziąć z Kani, a ona jest taka, no, średniawa, no ale cóż. Zupa jarzynowa, bo też była na promocji akurat. Ser, salami. 2 razy mięso mielone, bo była promocja 1 plus 1 gratis. Porcja rosołowa z kaczki. Czekolady, 2 razy mleczna, jedna biała, bo dzisiaj też będę robiła ciastka, tylko właśnie w takiej konfiguracji tym razem. 2 razy spaghetti, makaron spaghetti, 3 razy szynka, 3 razy jogurty pitne, 2 razy truskawka, 1 brzoskwinia, boczek, śmietana 18. Te rajstopy, które Wam pokazywałam, pierniczki. I tak, wzięłam mi małej jedno opakowanie danonków i taka podróba Monte z Pilosa. Zobaczymy, czy jej przypadnie to do gustu, bo nie jadła Monte, więc... I 2 razy cola z Freewaya. W sumie za te zakupy zapłaciłam 173, 4 zł, coś takiego. Więc nie jest źle. Ale nie było sera. Tak jak widzicie, nie ma tutaj sera w plastrach, bo miał być ser w plastrach, tak jak wam mówiłam. Tak jak wam w sumie mówiłam. Tak przypomniałam sobie, że przecież wam mówiłam, że nie ma tego 500 gram 2 razy za 20 zł. Jaką mamy foremkę? Jezu. Konik na biegunach. Nie wiem, czy mam. Są pierniczki na niedzielę. Na ten moment jedno opakowanie, bo niestety w niedzielę będę robić sama z małą, bo Bartka nie będzie, bo będzie w pracy. Dlatego myślę, że jeszcze zrobimy raz pierniczki, tak wspólnie całą trójeczką. Dobra, czas spakować prezenty dla małej. Chciałabym, żeby po prostu miała niespodziankę. Poza tym Mikołaj powiedział, że znajdzie prezenty pod choinką, jak wróci ze żłobka. I chcę wam pokazać, co kupiliśmy. Tego Mikołaja wam wczoraj pokazywałam. Coś słodkiego. Młoda lubi. To jest książeczka z kolendami, z przyciskami i trochę czytania. Myślę, że naprawdę fajnie się sprawdzi na ten okres przedświąteczny, świąteczny. A takim głównym prezentem są te oto puzzle, które Wam kiedyś pokazywałam. Chciałam je kupić, ale jednak uznałam, że nie. No i jest tutaj aurorka, więc trzeba było je <laughs> kupić. Idealne dla jej wieku, bo 2+, z księżniczkami.
No, będziemy się świetnie bawić. Poza tym ona ma fazę ostatnio na układanki, na puzzle. Lubi to. Teraz. Kiedyś ich nie lubiła, bo kiedyś zżerała je. Dlatego to był idealny prezent według mnie. Dwa prezenty z listy, odhaczone, tak jakby, które napisała, bo jak pamiętacie, była książeczka, były puzzle, no i samochód, ale czy coś dostanie na święta? Może na święta Mikołaj postanowił dać Aurorce samochód. Zobaczymy, bo nic nie wiem. O, więc mamy to. Trzeba to wszystko spakować. Mikołaja myślę, że pakować nie będę. Idealne połączenie. No chyba, że to tak połączyć. O, i to zamknąć razem. Dobra, zaraz to ogarnę.
Here comes the jolly season again with the sleigh bells and choirs singing. But I hear no church bells ringing out for me. This year I've been nothing but good, Santa Claus. I hope you just see.
Dobra, następnym razem Święty Mikołaj musi się bardziej ogarnąć z pakowaniem prezentów, bo z tej strony w miarę ładnie to wygląda, ale tu średnio. Nie mam taśmy. Mogłam użyć taśmy dwustronnej. No, a tutaj tak to wygląda. Ale tak wygląda dobrze.
And put some big fat golden stars in your book for me. Tell me, Santa, it's Christmas all about love.
Film się już renderuje. Już jest w połowie renderingu. Prezent spakowany, więc można się zabrać za robienie obiadu. Przyniosłam sobie ze schowka całą miskę ziemniaków i będę robiła dzisiaj domowe frytki z jajkiem sadzonym. Wiem, że mała zje same frytki i będzie zadowolona, <laughs> jak wróci ze żłobka. Więc teraz muszę pokroić te ziemniaczki, obrać i je zamarynować, żeby po prostu z tymi przyprawami dłużej posiedziały, a nie tak od razu je ogarnąć. Plus na jutro muszę zrobić obiad. Spaghetti, sos, makaron nie, ale sam sos z mięsem muszę zrobić, bo jutro nie będzie na to po prostu czasu i takiego momentu. Chciałabym wrócić do domu i wiecie, już ugotować makaron i zjeść na spokojnie obiad, a nie, wiecie, jeszcze robić ten obiad, nie? Więc to mnie jeszcze czeka.
In that case, can I have the one that I've been dreaming of? Tell me, Santa, it's Christmas about love.
Ziemniak już ogarnięte, trochę dużo wyszło, ale trudno. Dodałam tutaj słodkiej wędzonej papryki, majeranku, cebuli, soli i pieprzu. I to wszystko, no i olej oczywiście. Jeszcze z 2 godziny do odbioru małej, ale już jestem jakoś tak głodna.
Instrukcji jest jasno napisane, że jest to radio TMR446.
Poza tym od kilku dni nie jem śniadań. Jestem na 2 kawach wtedy.
Tutaj mamy warunek, który musi spełniać radio TMR, żeby było TMR-em, czyli mieć mniejszą częstotliwość ERP i według producenta te radiotelefony ten warunek spełnia na linii antena wybudowana na stałe uruchomione i rzeczywiście tak jest.
Dzisiaj jestem na jednej. I dopiero obiad, potem kolacja, ewentualnie taka duża. Wiem, że to niezdrowe, no ale niestety takie życie. Więc przez to, że jeszcze nie ma obiadu, bo czekam ze zrobieniem obiadu, jak mała wróci, wtedy nastawimy ziemniaki i tak dalej, i tak dalej.
Tutaj jest to na stałe, nie da się tego zdjąć.
No to zostaje mi bułka i mleko.
Myślę, że wielu z Was ten Baofeng coś przypomina i znaczy przypomina mnie Baofenga.
Teraz robię spaghetti, cebulka się podsmaża i będzie ogarnianie spaghetti na jutro, w sumie na 3 dni.
I
Korzystając z tego, że mam chwilę wolnego czasu, to chciałabym z Wami porozmawiać o tym, dlaczego my nie mamy prezentu na Mikołajki. Uznaliśmy z Bartkiem, że nie potrzebujemy kupować sobie nic na Mikołajki, nie jest to nam do szczęścia potrzebne i wolimy za te pieniążki zadowolić Aurorkę takimi lepszymi prezentami, oczywiście nadal drobnymi, bo to jest książeczka, są puzzle, jest Mikołaj, nie jest nic takiego wielkiego, a wow, tak jak, nie wiem, samochód, autko czy coś takiego. To nadal są jakieś tam drobne prezenty, ale woleliśmy jej kupić dwie rzeczy zamiast na przykład jednej, na przykład samych puzli. Dodatkowo dostała po prostu tą książeczkę plus Mikołaja jako takiej, no, słodycz, no bo widzieliście po wczorajszym vlogmasie, że ona lubi słodycze. I mam wrażenie, że jak stajemy się rodzicami w pewnym momencie swojego życia, to te priorytety się totalnie zmieniają. Kiedyś to chciałabym mieć prezent na Mikołajki, no bo dlaczego nie i tak dalej. Ale odkąd jest Aurorka na świecie, chcę ją zadowolić, nie siebie. Ja nie potrzebuję mieć drogich prezentów nawet na święta. Dla małej to po prostu wydałabym wszystkie pieniądze, żeby ją po prostu uszczęśliwić. Żeby dostawała prezenty jak najfajniejsze, jak najlepsze. I po prostu w tym roku z Bartkiem uznaliśmy, że nie będziemy kupować sobie prezentów na Mikołajki. Nie wiem, jak to będzie wyglądać za rok. Może sytuacja finansowa troszeczkę bardziej nam pozwoli, żeby poszaleć. No to wtedy spoko. Ale ogólnie jutrzejszy dzień będzie takim naszym prezentem mikołajkowym, ale dla nas wszystkich na pamiątkę. Na kilkanaście lat. To będzie taką pamiątką. Można się powoli domyśleć, o co chodzi. Sądzę po prostu, że każdy z nas, jak staje się rodzicem, zmienia swoje priorytety na rzecz dziecka. Rodzic naprawdę nie potrzebuje dużo, byleby uszczęśliwić swoje dziecko. W sumie to taka krótka pogadanka, bo się chciałam powiedzieć swoje zdanie na ten temat. Oczywiście nie zawsze. Jeżeli macie pieniądze, macie ochotę, proszę bardzo, możecie sobie robić prezenty mikołajkowe, świąteczne, urodzinowe i tak dalej. Ale akurat jutrzejszy dzień będzie dla nas takim prezentem, tylko że dla nas wszystkich. Miło spędzony czas, fajnie spędzony czas, mam nadzieję. Bo takich stricte osobistych prezentów nie potrzebujemy, bo i tak ja mam problem, Bartek również ma problem, jak ktoś się pyta z rodziny, co nam kupić. Dla Aurorki mam całą listę, proszę bardzo. Do wyboru, do koloru, ale dla mnie mam pustkę w głowie i Bartek ma identycznie. Jedynie co to ja już znalazłam, co ewentualnie mógłby Bartek kupić, co teściowe mogliby kupić, ale Bartek nadal nic nie wie. Prezenty prezentami, ale wspólnie spędzony czas jest najważniejszy z dzieckiem. Dziecko nie potrzebuje za dużo prezentów, nie potrzebuje drogich zabawek. Rodzic tak samo. Przynajmniej ja tak uważam, że nie potrzebuje drogich gadżetów, zabawek, jakichś lokówek, nielokówek, prostownic, kolejnej pary skarpetek. Nawet wiecie, o co chodzi. Jak się ma, no to się ma. A rodzic po prostu chce jak najlepiej dla swojego dziecka. I dziecku woli kupić nowe skarpetki, czy jakąś nową zabawkę, nową książeczkę, ubranko, niż sobie.
That's the only thing on my wish list. That someone special to kiss.
Zobacz, co masz pod choinką. A nie, choinka lepsza.
People of today need the latest to start to believe that someone.
Pod choinką! No!
Can we please a tree that's with someone? You and me.
Rozerwij całość, rozerwij, nie bój się.
More than enough, 'cause I want you to me.
O. Popatrz!
And I'm sure Santa Claus can see and make you mine.
No nie.
Tell me, Santa, it's Christmas all about love. In that case, can I have the one that I've been dreaming of? Tell me, Santa, it's Christmas.
A co babcia ma? Misia? Dzień dobry. Mhm. I czekoladę. Kiedy się dorwała, to czekoladę. One to zrozumiały.
Christmas and a Happy New Year.
About love. It's the only thing on my wish list now.
Nie wiem, ja jestem tak przewrażliwiona na temat blondu, że mam nadzieję, że to światło po prostu tak nie jest. Ale mam wrażenie, że tutaj jest żółto. Tutaj siwo. Przed chwilą się myłam, jak widzieliście, suszyłam włosy. Miałam na sobie toner, fioletowy szampon. No i nie wiem. Nie wiem. Czy po prostu mi się tak wydaje przez właśnie różny kąt światła. Nie wiem. Mam nadzieję, że to się jakoś ogarnie. <laughs> Ale już nie ma szans na jutro. Już się do mnie nie odzywaj. Idź ode mnie. Chyba powiedziałam, żebyś mnie nie straszył nigdy.
Szkoda, że się to nie nagrało.
Przestraszył mnie dziad. Ja jestem skupiona na czytaniu, chcę sobie nastawić piekarnik, odwracam się, a on mnie straszy.
A on stoi za mną.
Mnie nie można straszyć. Dosłownie. Ja wam zaprezentuję, jak można mnie przestraszyć. Po prostu stanąć tu i nagle zrobić pół. Dosłownie.
Muszę wyczekać znowu ten moment.
Nie! Wywal te butelki.
No jutro. Dzisiaj nie będę las już na dół.
Zaraz się pojawią komentarze, że mamy składownię butelek. Tak, nie mamy żadnego kosza na butelki, więc one tak sobie stoją.
No jest. No się zbierają i się wynoszą.
A potem się wynoszą. <laughs> I tak cały czas.
Jak mam trzymać wór?
Jedna z Was też skomentowała ostatni wczorajszy vlogmas, że lepiej mi w takich właśnie wyprostowanych, totalnie na gładko, niż takich o naturalnych. No niestety to są moje naturalne włosy. Chcąc nie chcąc. No kurczę, no ja widzę tutaj. A po prostu mi się tak wydaje. Tu, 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 tu. I tu jest ładnie, o. Pod światło. Tu, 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 tu. I tak sobie idzie, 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 idzie. Dobra, może jednak to jest światło. <laughs> Po prostu, bo tu jest ciemno, tu nie dochodzi żadne nic, a tu dochodzi i tu dochodzi, a tutaj w ogóle nic. O. Więc może to po prostu światło, bo tak. Tak dobrze to wygląda, tak wygląda to jednolicie. Nawet Bartek sprawdzał i mówił, że no jednolicie, ale no. Właśnie to są moje naturalne włosy. Takie o. Lekko spuszone. Nie przepadam za prostownicą, za lokówką. Poza tym zakręcić włosy lokówką przy takich krótkich włosach, no to jest trudno. A prostownicą nie umiem.
A prostowanie bardzo je niszczy. Ja też lubię taki efekt prostowania i tak dalej, ale miałabym wrażenie, jakbym codziennie je musiała prostować, to mam wrażenie, że bardzo szybko bym się z nimi pożegnała i te końce nie byłyby takie fajne, mimo wszystko jakie są, bo fryzjerka wielokrotnie mi mówiła, że jak na to, co było robione z tymi włosami, to naprawdę jest bardzo dobrze. A ja się zabieram za zrobienie ciastek i tym razem podwójnej porcji. Tu już ogarnęłam mąkę z proszkiem do pieczenia i solą. Nie mam niestety cukru wanilinowego, no ale trudno, będzie bez tego. Też nie mam ekstraktu. A teraz muszę w drugiej misce masło z dodatkiem cukru przez 5 minut ubijać. Ja to zrobię mikserem, no bo wczoraj też tak robiłam, ale tym razem użyję tego.
Tell me, Santa. Reindeer trotting through the snow. Guess who's leading the show? It's Rudolph with his nose all aglow. Tell me, Santa, it's Christmas all
Ciastka są już gotowe. Wyszło ich nawet sporo, chociaż następnym razem zrobię mniejsze kulki, żeby tych ciastek było więcej. To Wam też polecam zrobić. I przepis z mleczną i z białą czekoladą super. Do wyboru, do koloru, jak ktoś chce. Myślę, że gorzka też by była tutaj spoko, ale jednak Bartek gorzkiej nie lubi. Deserowej za dużo się nie zje, a więcej się zje mlecznej z białą. Zdecydowanie. Ja jestem fanką białej czekolady. To tak mogę Wam powiedzieć. Ale trochę zepsułam przepis, bo zapomniałam o jajku. I połączyłam już, wiecie, tą masę to masło z cukrem, z tą mąką. Połączyłam, ale takie kurde, suche jakieś. To dodałam więcej masła, bo może za mało masła dodałam, czy coś. No. Przeczytałam w przepisie, że potrzebne jest jeszcze jajko. W sumie dwa jajka, bo robiłam podwójną porcję. Takie aha. No i wyszły trochę bardziej tłuste. Trochę się tam zbiły, ale jednak chyba są troszeczkę za bardzo mokre. Nie jest aż tak źle. Są zjadliwe, to najważniejsze. W poprzednim vlogmasie był komentarz właśnie proszący o przepis, więc tamten przepis znajdziecie. Ja też pamiętam, to była kwestia smaku, z tego co pamiętam.
Mogę polecić z czystym sumieniem. A ja się z Wami już na dzisiaj żegnam. Dalej będzie o włosach i chyba nie jest aż tak źle. Ja może przesadzam za bardzo. Nie wiem, ja jestem strasznie przewrażliwiona na temat włosów. A jeżeli chodzi o blond, bo już przeszłam w swoim życiu różne odcienie blondu i różni fryzjerzy zepsuli blond. Najpierw robią ładnie, a potem mam 4 kolory na głowie, każdy różny, bo wiecie, robi się odrost. Ale tutaj chyba jest dobrze. Tak mi się wydaje. No teraz wiadomo, że jest nałożony toner. Tak dosyć mocno. Więc może się wydawać odcień. Chociaż nie wiem, może ja naprawdę bardzo, bardzo przesadzam. Napiszcie w komentarzu, że przesadzam, co? <laughs> Bo zapłaciłam, a jutro jest wielki dzień i nie mam czasu na poprawki jakiekolwiek, więc będę musiała z tym żyć na lata, bo jak wam mówiłam, to będzie pamiątka na lata, ale to zobaczycie już jutro. Przypominam, warto mnie obserwować na Instagramie, ponieważ osoby obserwujące mnie tam będą wiedziały wcześniej, dosłownie tego samego dnia, a nie dzień później. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie, za łapki w górę, komentarze. Dosłownie wszystkie czytam i jestem bardzo Wam wdzięczna za taki pozytywny odzew. No i co? Do zobaczenia już jutro w kolejnym vlogmasie. Cześć!
I got nothing on my Christmas list but you, but you.